Siema, z tej strony SunNight. Zapraszam Was do kolejnego filmiku z serii speedart dotyczących komiksów tworzonych przeze mnie z okazji zabicia Morchoka. Wiem, że nie zrobiłem komiksu o Baleroku, o Ragnarosie, ale nie chciałem ich na siłę tworzyć. Wiecie, jak coś się tworzy na siłę, to potem dupa z tego wychodzi. Miałem jednak jakiś pomysł, na przykład na Baleroka chciałem zrobić połączenie Warcrafta z Mortal Kombat 2, zamiast wojowników mieli być bossowie, a Balerok miał być ostatnim przeciwnikiem. Jednak nie mogłem tego zrobić ze względu na małą ilość czasu, jaką mogłem na to poświęcić ze względu na uczelnię. A Ragnarosa nie zrobiłem, ponieważ w plikach WoWa był on kłodą i nic z tym zrobić nie mogłem. Po prostu był taką statuą, której się ruszyć nie dało, jednakże dałem go na dwa screeny, które się pojawiły na stronie. Jednakże mam pewien plan. Chodzi o to, że nie zawsze da się wymyślić coś fajnego na każdego bossa, co doprowadza, że komiks może być niezrozumiały przez ludzi spoza gildii, czego chciałbym maksymalnie uniknąć. Rozwiązanie mam takie, że powstałaby seria fabularna tworzona tak jak dotychczas plików WoWa, a później zostałaby przetworzona na mój autorski komiks. Komiksy by wychodziły z okazji killów bossa lub co określony czas w momencie, gdy oczekujemy na kolejny content. Wracając do aktualnego komiksu z Morchoka, chciałbym wyjaśnić różne pierdoły, które się znajdują na kolejnych kliszach. W pierwszych 7 kliszach mamy rzut kamieniem do celu. Naszym celem jest Wyrmrest Temple. Bierze w nich udział nasz Morchok, czyli boss, którego pokonaliśmy. No i mamy narratora, który jest komentatorem. Tutaj by trzeba było to w odpowiedni sposób zaintonować tak naprawdę, żeby to fajnie wyszło. Więc ja wam to zaintonuję pięknie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, to zaczynamy. Morchok podnosi swój szczęśliwy kamień. Ustawia kamień w dogodnej pozycji, przygotowanie do rzutu. Emocje sięgają zenitu. Rzucił! Leci, leci, czy będzie w sam środek? Piękne trafienie. Co na to sędziowie? To chyba rekord. Ale chwila, moment. Kto stoi na szczycie wieży? No i tak to powinno wyglądać mniej więcej. Tutaj jury to jest następni bossowie. Dają po dziesiątce, bo trafił w dziesiątkę. I następnie zaczyna się druga część komiksu, gdzie widzimy cień postaci na szczycie wieży. No i teraz tutaj też trzeba to dobrze powiedzieć. Czy to pies? Czy to koń? Nie, to oczytany wielbłąd Mariusz. Z połączonych mocy innominate powstałem ja. Oczytany, jak i dystyngowany wielbłąd Mariusz, zaś cię zniszczę, kupo kamieni. Kim jest wielbłąd Mariusz? Jest to osoba z naszej gildii. Mariusz to jego imię. Dlaczego jest wielbłądem? Ponieważ wielbłąd w WoWie miętoli tak swoją gębą cały czas jakieś różne rzeczy, a Mariusz lubi gumy. A dlaczego oczytany? Ponieważ na zdjęciu ma okularki i wygląda na oczytaną osobę. Poza tym, że jest wielbłądem, dodałem mu taką pelerynkę, która tak naprawdę nie jest peleryną, tylko takim wiszącym ubraniem, co dodaje mu takiego uroku i bycia gentlemanem, oraz kular to chyba się nazywa, no i czapeczkę cylindryczną, żeby był taki jeszcze bardziej taki Dżentelmeński, taki wspaniały i w ogóle. Jest tutaj też motyw z Supermana, czy to pies, czy to koń, nie, to oczytany wielbłąd, tak samo było w Supermanie, tyle że z tą różnicą, że nasz wielbłąd nie umie latać. Na samym końcu mamy leżącego na morczoku wielbłąda, który pokonał naszego bossa, a jury daje wspaniałe oceny po 11 punktów. To by było wszystko w tym speedarcie. Zapraszam Was do subskrypcji oczywiście, o kciuka w górę i o komentarzyk może być na YouTubie albo na naszej stronie www.innominate.pl. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich.